Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tak się składa, że jestem 3 miesiące już po przesiadce z tego mojego akwarium z panelem, co miałem. Tam było niecałe 80 litrów, ale tej użytkowej dla korali i ryb było zdecydowanie za mało. Moje nowe akwarium ma 128 litrów o wymiarach 80-40 na 40. Tutaj za filtrację odpowiedzialne są dwie kaskady versamax fzn3 polskiej firmy Aquael, z których jestem bardzo zadowolony. Są pojemne, ciche i wydajne. Jedna z kaskad jest wypełniona wkładem biologicznym Matrix. Tam weszło do tej kaskady 500 ml. Druga kaskada, ogólnie kaskada składa się w środku z dwóch koszyków i w jednym z tych koszyków mam na dole gąbkę, Phosguard i troszeczkę włókniny. W drugim tym pojemniku mam troszeczkę gąbki, 100 ml węgla i włókninę. Odpieniacz w moim akwarium to tunze 9004. Udało mi się kupić używany w dobrym stanie za 200 zł. Odpieniacz, no jak najbardziej mogę polecić, robi robotę, naprawdę. Falownik, ogólnie cyrkulacja, u mnie to falownik z firmy Aqua Nova o mocy 4000 litrów plus Chińczyk o mocy 2000 litrów. Taki chiński zwykły cyrkulator, najtańszy za 30 zł. I to by była cyrkulacja w moim akwarium. Jeśli chodzi o oświetlenie, to mam tutaj belkę z firmy Odyssea, którą miałem w tym wcześniejszym akwarium. Tam było 4 świetlówki T5 o mocy 24 W. Mam dwie aktyniczne i jedną Coral Plus. Czwarta jest nieużywana. Dodatkowo dokupiłem belkę LEDową aktyniczną z firmy Aquael leddy Slim o mocy 32 W. Bardzo ładnie świeci. I jeszcze na trytytkach <laughs> dołożyłem takie dwie tuby, też chyba z firmy, to jest Aquael, aktyniczne. I wydaje mi się, że oświetlenie takie wystarczy. Stanu zasolenia i poziomu wody pilnuje dolewka automatyczna z levelautomatic z firmy Aquatrend. Nie musiałem kupować jej, bo już miałem ją w tamtym wcześniejszym akwarium. Ta dolewka naprawdę robi robotę i naprawdę polecam.
Udało mi się trochę pieniążków zaoszczędzić i postanowiłem, że sobie kupię pompę dozującą z firmy Aqua Nova z tymi trzema kanałami. Pod to mam podpięte baling firmy ATI Essentials. Dzięki temu akwarium ma 3 miesiące i robiłem tylko jedną podmianę. Parametry są stabilne, korale rosną i jestem z tego bardzo zadowolony. Myślę tak robić podmiany raz w miesiącu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O życiu, o tym, ile mam ryb, korali, opowiem innym razem. Dzisiaj tylko chciałem tak przedstawić Wam sprzęt, jaki tutaj jest. I ogólnie <laughs> chciałem się pochwalić tym moim nowym akwarium. Także to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się. Cześć.